witajcie z tej strony a, a oto kolejny epizod trzeciego epizodu drugiego sezonu The Walking Dead indeed dobra musiałem te wszystkie sekwencje jeszcze raz obejrzeć ponieważ nie, nie zapisało się w miejscu w którym chciałem żeby się to zapisało ale musimy poszukać pewnych Jakichś rzeczy, które pomogą nam uciec, ponieważ obiecaliśmy to Kenemu i chcemy stąd uciec, ponieważ tu jest jak w jakimś obozie koncentracyjnym. Jakiś... E, dyktator billy, Carver, tutaj sprawuje rządy twardej ręki, a my nie lubimy być w takich miejscach. Wolimy być wolni, jak bardzo wolni ludzie. Znaczy, nie wolni, że wolno chodzą, tylko... Wolni... A, wiecie, o co mi chodzi, nie będę się tłumaczył. Dobrze, więc szukamy różnych rzeczy, sprawdźmy, co tu... tu. Co tu mamy? Hmm, looks rickety. Okej, to nam się nie przyda. Tu możemy walnąć monłoka. Oki doki. Dobra, sprawdźmy jeszcze soil. Tutaj zobaczymy, co tu mamy. Ok. Eee, dziura w murze. O, to nam się przyda, proszę Państwa. Tylko, że mówili nam, żeby nie podchodzić do muru, ponieważ Bill może to zauważyć. Ale nie, nie, nie. My tylko zobaczymy. Nie będziemy się na niego wspinać ani odrywać żadnych desek. Ponieważ byśmy mogli być złapani. Dokładnie. Zobaczmy, co to, do czego jest. To kółko, ten... To Aha, dobra, tu jest lina. Dobra, chyba mam już pomysł. Kurczę, zacięło się. Dobrze. Tylko raczej nie złapiemy. Hmm. Tutaj na górę, po drabinie... Musielibyśmy się spiąć na mur. Kurczę, nie chcę sobie robić problemów. No, nie damy rady, niestety nie chcę tego odrywać. Naprawdę, jeżeli będę zmuszony, no ale gra nie może mi zmusić do tego, ponieważ jestem wolną dziewczynką i będę robić co chciał. będę kręcić się w kółko. Uc, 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 uc. Dobra, co dalej, proszę Państwa? Co dalej, co dalej, co dalej? Shutter. Zobaczmy tutaj. Interfejs czasami nie reaguje poprawnie, ale dobrze. O, troszeczkę tak. Jak ktoś oglądał pierwszą serię, to był Jewelry Show. Aha, nie, nie, to nie był żadny reference. Myślałem, kurde, pomyliło mi się z apteką z pierwszego epizodu The Walking Dead, dobra, chyba wszystko. Proszę Państwa, chyba wszystko co mogliśmy tutaj wykorzystać, no, mogliśmy dotknąć tego okrocenia, czy tam oderwać deskę, czy się na niego wspiąć, ale chyba będziemy musieli to zrobić. No, obiecaliśmy genemu. Oh yeah! No dobra, let's do it now. No, nie obchodzi mnie ten Reggie cały. Jednoręki. Głupsko. Hey, Clem, come on. Don't be like that. She ain't doing nothing wrong, Reggie. Just relax. How can I relax, when she's walking around, touching everything? Wiedziałem. Dobra, to chyba wszystko. Jesteśmy uziemieni, niestety, tutaj. Reggie. Well, out with it. Do you see any way out of here? Mm. Uh, the, fences... the fences seem pretty strong. Yeah, is they all right. A whole house full of building supplies. I guess it ought to be. Oh, Carlos, wrócił. Dad. All right, go the fuck to sleep. I'm shooting the first one of y'all I see wandering around before sunup.

Chociaż mają tu jedzenie i wszystko, no ale kto wie, jak to się może skończyć, czy po prostu nas w pewnej chwili powiedzą, że nas nie potrzebują, nas nie rozstrzelają, albo nas wyślą do jakiejś samobójczej pracy, a jak nie będziemy chcieli zrobić czegoś, co oni chcą, to nas rozstrzelają, albo nas rozstrzelają, bo nas rozstrzelają, albo właśnie nas będą kopać. Fuck you! Don't kick me. Don't kick me? Mm. It's rude. Get up. Bill's gonna have a word. No, widzicie. Super miejsce. Pełne rodzinnego ciepła. there's been increased walker activity along the fence, so be mindful when outside the walls. the herds moved a little closer as of this morning, but that still doesn't necessarily mean we'll be hit. no, we're monitoring the situation now there are some folks might be sore about what happened and how things went well that's all in the past now some of you are new to our community some of you are members who went astray but know that you can find redemption here forgiveness by proving your worth through what will undoubtedly be hard work

Your child seems to be in need of correction. I'm sorry. I... Sarah, apologize to Mr. Carver. No. S I'm sorry, sir. No, no. That ain't gonna cut it. I can't have this kind of behavior on day 1 of your reform. You discipline her now. So speech. How do you propose that one I One good smack across the mouth should do it. It'll make her think twice before opening what? It up again. Score, so, dlatego on, nie touch. My... I'm not sure with my hand that I well, That's why you got two hands, Carlos. Come on! Not some namby-pamby thing, alright? A good hard smack. Otherwise, Troy here will do it for you. I don't think you want that. He can be overzealous. Is that the word? Yeah. If it means I'll slap the shit out of her, then yeah. <laughs> Go on, Carlos. Just ah, get over it. It's my fault. It's my fault. No one's fucking talking to you. Unless you want one of what she's about to get, I'd pipe down, Missy. I'm sorry, dad. I'm sorry, honey. It's only going to sting for a second. Yep, No. Do it. Oh, fuck! I'm sorry, sir. Stop! You're not cuddling that girl anymore. Better sit there and think about what she's done. Troy, get Carlos to his post. Everyone else should have their assignments. It's time to get to work. God damn. You no, really to zrobić delikatniej. Wow. fucking hell, yeah. What? Co to jest? Clementine. W w będziemy pracować. And and... Oh, jest tą babkę. nowych Przecież to są. To są ten z DLC. To, jest, to są te dwie laski z DLC. Pewnie oni tutaj wszyscy są. Bo ona też jest z DLC. Wszystko. Aaaaa! Jak fajnie. Chociaż ona jest. S. Może uda nam się przemycić kilka got it. To są ci ludzie z DLC. Jeżeli I pamiętacie, tam było 5 historii. Pięć historii, y historii które się tam wiązały się jakby końcówką, że przyszła taka gruba babka i wszystkich zabrała do obozu. I prawdopodobnie jest to ten obóz. Na pewno jest to ten obóz. but the plan was for no one to get hurt i truly believe that was the intent going into it carver's the one who pulled the trigger he's to blame yeah but i surely didn't help matters i thought if i was the one that found everyone i could control it keep everyone safe but that ain't how it went i apologize which don't account for much but it's all I can offer right now How was your first night in the yard mm, I know it ain't so comfortable it's... you mean but the prison it's safe you mean my first night in prison it ain't a prison more of a work relief no, super Did they do those in prisons well, I uh. probably I don't know I never been to prison don't tell no one trying to keep a tough reputation. Mm -hmm i was supposed to go when luke and carlos and all them left i was planning on leaving too not so good luke i mean if i'm being honest i guess i chickened out i justified not going by telling myself it's easier to try and change something that's broken than start all over take this situation with the herd

Luke had ideas about how things should go, but they didn't line up with what Bill was thinking. They butted heads. Then Rebecca started showing, and that only made things worse. Maybe Luke was right about him. I wish he was around, but Luke. I just hope he's safe. Hey, Bonnie, is that girl down there? I need to come get her. Yeah, she's here. Okay, okay I'm right though Na razie ten odcinek jest bardzo, oh, ale to bardzo przegadany na ten epizod cały. Praktycznie ruszyliśmy się k raz, dwa razy. Huh? What do you think? Fuck yeah. Swag, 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 Swag. swag, it swag, on, right? swag. It's, cool. It's cool. It's cool. It's swaggy. Swag <laughs> Dokładnie, jest zimno. To jest ona, ona przyszła po nich. Ona przyszła po tych ludzi tam, o, po nich w DLC. Zobaczcie sobie DLC, bo nie, mam nagrane całe. Chyba zapisywanie, więc... Prawdopodobnie tutaj skończymy, tak więc subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym. Jeżeli podobał Ci się ten epizod The Walking Dead, zobacz poprzednie albo inne produkcje, które stworzyłem, a ja się z Wami żegnam. stay in here for a minute i'm going to radio down and find out what you're doing